Kaziu, bracie mój. Kasiu, siostro. Pora zacząć plany i działania nad naszą mafią w szkole, żeby nikt cię już, bracie mój, nie dręczył. Bracie. Czy ty zbyt intensywnie patrzyłaś na talerz w mikrofali, że cię zakręciło i tak dziwnie mówisz? Nie kumam, oglądałeś te filmy, które ci powiedziałem, że masz obejrzeć o włoskiej mafii? Oglądałem. I nie wiesz, dlaczego tak mówię, tak? Nie wiem, bo w scenariuszu nie było, jak ja mam się zachowywać i co w tych filmach było. Zapytaj się zresztą. Serio tego nie dajesz w scenariuszu? Czemu? No bo nie wiem, jak może się zachowywać dziecko po obejrzeniu Ojca Chrzestnego i innych filmów, bo też nigdy nie oglądałem Ojca Chrzestnego, tak się zdarzyło, no co ci poradzę, no. To po co to w ogóle wrzucałeś do scenariuszu, jak nie wiedziałeś, jaki to ma wpływ na mnie? Po mnie widać, nawet jak ktoś nie oglądał Ojca Chrzestnego, to i tak mniej więcej wie, że to jest film o gangsterce i w ogóle, więc no idealnie pasowało. Dobra, w porządku. Kaziu, oglądałeś Peaky Blinders? Oczywiście, że tak. To będziemy tacy pół Peaky Blinders, pół mafia sycylijska. Przepraszam, możemy wrócić już do nagrywania? Nie wtrącaj się w sprawę, która ciebie nie tyczy. Byś nie zauważyła, to gram ciebie, ciebie i jego. W ogóle nawet się nie przebrałem względem jego. W porządku, bracie, więc musimy obmyślić plan. Wjeżdżamy w szkołę i budzimy postrach. Jesteś w błędzie, mój bracie. Na początku musimy zbudować rodzinę, naszą mafię. Podstawa każdej mafii to rodzina. A no tak, weźmiemy łysego, siwego i gruchę. Nie, bracie, ich ego jest zbyt wybujałe i kiedy tylko będą mieli okazję, poczują, że są ponad nami i zrobią bunt. To kogo bierzemy? Klaudiusz. Jest jakiś Klaudiusz w szkole? Klaudiusz. A, to mów, że Pleśniak. Pleśniak? Nieważne. Miłośnik książek i sportu. Pleśniak uprawia sport, co najwyżej grzybiarstwo ekstremalne. A, Pleśniak stąd, że podobno rodzice go zamykają w piwnicy. Skup się, Kaziu. Do tego woźny. Który woźny, nowy czy stary? Ten starszy. Matko, jego żona ostatnio podobno zdradziła z tym nowym woźnym. Syn na niego krzyczy, gość jest wrakiem człowieka. Jest roztrzęsiony jak chłop, jak zobaczył wyciągi z karty po wizycie żony w perfumerii. I do tego dziki. Te z lasu? Nie, dziki, taka ksywa. Czy my tworzymy mafię, czy jakieś kółko pomocy ludziom w kryzysie społeczno-cywilizacyjnym? Jakbym zobaczył siebie w towarzystwie takich ludzi, to sam bym siebie później gnębił. Co do członków naszej mafii, zobaczysz w poniedziałek. A wy zostawcie lajka i napiszcie wasz ulubiony moment z tego odcinka, a jutro o 15 dalsza część planu.